Uciekam. Jesteś szalona, mówią ci, zawsze nią byłaś. Na, na, na i tyle. <laughs> Słuchajcie, dzień dobry, czekam za najstarszym, musi się jeszcze ogarnąć. Michę, on mówił, że Michę wziął, ale Micha nie wzięta. Michę mamy jedzenie, słuchajcie. Muszę to oddać, sekunda. Jeszcze to. To skąd się wziął? Masz buty? Masz skarpety? Tak. I am, you are. I am. Dzisiaj wtorek. Jest wtorek. Przykręcimy wszystkie płyty prawdopodobnie. Zrobimy jeszcze resztę podkucia pod kable. I jutro zrobimy nie wiem co jeszcze. Rurki od wody, słuchajcie. Do grzejniku doprowadzimy. Hydraulik ma podjechać dzisiaj. Ale dymek poszedł. Ty. On ma misfire na drugim cylindrze. Już odkryliśmy. O, widzisz? Ale później tego nie ma, tylko z rana. Tak to jest właśnie. Zobaczymy. Wtorek. Zgubiłem się. Wczoraj elektryk zrobił większość prac. Elektrycy. Światła zostały do przepuszczenia w suficie, zanim byśmy go zakrywali. Ale pierwsze co, to trzeba tam ogarnąć ten site. Wynieść większość gratów. Nie będzie padało chyba dzisiaj, nie? Tak mi się wydaje. O, sąsiad, dzień dobry. I będziemy kręcić płyty, słuchajcie. Nie ma lipy. Nie ma lipy. Światełka trzeba kupić po drodze chyba. Ze Screwfixa. I tam z 20 lampek będzie trzeba, co, Kuba? Z 20 lampek będzie wszystkich, tak czy siak. Dwie paczki trzeba kupić, bo one są chyba po 10, to nie mamy innej opcji, nie? 10 na pewno nie jest wystarczająco. Tam z 6 lampek będzie w kuchni, jedna na korytarzu, 7, po dwie w kibelku i w pantry, to masz już 11.
7 jest w kuchni. To masz 12 i w living roomie chyba jest 9. Coś mi się wydaje. To dwie paczki to będzie jeszcze jedno za mało. Zobaczymy. No, kupię te same lampki co ostatnio. Z tego powodu, że one są idealne. Można tą instalację schować w sufit, zrobić plastrowanie i później tylko klikacie z powrotem, nie? Także tyle jest przyjemnie z nimi. Nie muszą wisieć z sufitu, ponieważ zostały podłączone. Mają bardzo ten szybki taki montaż, demontaż, nie? Także... Co, oni tu zamknęli drogę? Nie, nie róbcie mi tego teraz, panowie. Nie, no... To z... Ale jak? Jakim cudem? Nie, chyba da się to objechać, co? Patrzcie, zamknął mi cholera tę drogę. Gościu dosłownie, nie? Nie wiem, czy tylko tą część? Zaraz się dowiemy. Dobra, lecimy do pracy. Wziąłem gniazdko, wziąłem switche, zadzwoniłem, wziąłem lampki, zadzwoniłem do Wojtyły, a on mówi, że on ma już wszystko. <laughs> Musiałem czekać, aż mi to ona return, refund. Nie, ale przy okazji wziąłem detektory, bo o nich z kolei zapomniałem. Smoke detector i heat detector do kuchni, ale czuję się normalnie, nie wiem, no ja chyba kawę potrzebuję, nie, bo normalnie, no kawa. Kawa. Właśnie może zadzwonię do niego, czy on jest daleko, czy on jedzie teraz do mnie? Czy jak? Bo tego się nie dowiedziałem, to jest, słuchajcie, odcięło mnie. Zadzwonimy do niego. Sprawdźmy. Where is on? Halo? A ty o której będziesz? Bo nie wiem, o której ci kawę przywieźć.
To mi które kupić?
Kurde. Halo? Aha. Mam ci przyjechać pomóc? A co on chce? Dostać w kakao, czy co? Mam tam być? Naprawdę, czy nie? Bo nie chciałbym, wiesz, się zdenerwować. <laughs> No dobra. To... I co? No. Dobra, ale to zaraz mam kupić kawę?
Dobra, dobra. Dobra, to nara, no hej. No hej. A on już jest w okolicy, jest na poprzedniej robocie, tam te pieprzone trunkingi na ten kabel zakłada. Wreszcie znalazł dla nich czas. <laughs> Oh my god, nie. Jezu, nie, ja potrzebuję kawy, nie? No, ja, no nie może to być tak, no ja no się czuję, no, po prostu. Podobno te Fordy Transity to są Volkswageny w środku. Wiesz? Że to jest baza Volkswagena, podobno. Ktoś mi mówił, że one tak wyglądają inaczej teraz, bo to jest praktycznie Volkswagen Transporter. Czaisz? Ciekawy jestem, jak to się będzie eksploatowało. No fuck off, kurwa. Ale mi wyjechał te stąd. Wjechał mi pod koła. Jedziemy po kawę. Ty coś chcesz do picia, Misiek? Mamy wodę? Chcesz coś do picia?
Nie.
Nie? To tylko kawa, tak? Dobra, to lecimy. A? Siemano, wydaje mi się, że właścicieli nie było. Słuchajcie, dzisiaj, ani wczoraj. Przyjedzie dopiero o 11. Więc my w planach mamy zapytać się, co oni planują z tą izolacją, bo inaczej to ją tam po prostu zostawię i mam ją w dupie. Bo wiecie, oni tak próbowali gościa od dachu, miał ktoś przyjść, miał coś zrobić. Ja nie mam na to czasu, wiecie, bo to będzie mnie opóźniało zaraz. Boksa mamy tutaj zakrytego. Musimy zakryć resztę i myślę właśnie, jak to zrobimy. Ten kabel tutaj za bardzo nie możemy nic zrobić, bo ten kabel będzie do wymiany właśnie. Ja chciałbym go dać dołem, tam w środku, dołem, dołem. Trzeba będzie go przedłużyć. Coś tu się chowało przed chwilą w dziurze. Halo? Tam coś było, nie? Czy mi się wydaje? Słuchajcie, poza tym co? Trzeba rozprowadzić, zrobić porządek, bo tu jest jeden wielki syf teraz. Tu trzeba będzie rozprowadzić kable na światła. Kable, jeżeli chodzi o instalacje elektryczne, czy gniazdka takie do lodówki, bo ona jest wolno stojąca. Gniazdka wszystkie już mamy. Trzeba będzie to wszystko zaciągnąć, ale to zrobimy już na jeden go jutro prawdopodobnie. Tu trzeba wkleić płytę, przykręcić kawałek płyty. Coś chciałem wam pokazać wczoraj, bo tak stałem przy tym słupku tutaj, nie? Zobaczcie, jak można krzywo wymurować słupek. Co nie? Banan normalnie. Nie wiem. Kiedyś to po prostu tak postawili i tak zostało, nie? Zobaczcie, tu normalnie poziomica się buja. Zobaczcie jak. Zobaczcie. Czajcie?
Myślałem, że wybuchła mi tu ściana, że pękła czy coś, ale tu żadnego pęknięcia nie ma. Ona po prostu tak zaczęła. Tak była tutaj wymurowana na końcu, słuchajcie. Wygięło ją. Więc nic z tym nie zrobimy. Będziemy naciągać, plastrować, to się coś tam kątownikiem wyrówna, bo jak tutaj stoję, to tak widzę, jakby ona tutaj się wygięła dosłownie, nie? A ona tak po prostu została wymurowana. No nic, jedziemy, słuchajcie. Trzeba ogarnąć ten site. Od tego zaczniemy i zaczynamy kręcić płytę. Dobrze, słuchajcie, zostawiam kierownika, już żeśmy tu powynosili te rzeczy, bo tu się nie dało naprawdę wejść. Tam trzeba będzie dokuć, ale to elektryk... Fucking hell. Reszta lampki. Tu elektryk za chwilę będzie, więc dokuję w dół pod kabel do kuchenki i do piekarnika. Tam trzeba też kabel spuścić do dishwashera i pralki. Klient nie powiedział mi, czy ewentualnie jest jakiś update odnośnie pralki tu w tym miejscu, więc nie mam czasu już na te zmiany. Poza tym co, kabel do świateł trzeba będzie tu przepuścić. Ja jedę po joisty, bo nie kupiłem joistów. A będzie potrzeba, tam nie wiem, z 5 joistów wezmę na początek. I tutaj tą ramkę musimy też ulepić nad drzwiami. Dobra. Let's go. Jesteśmy w Travisie. Dzień dobry. 5 joistów wezmę. Tych joistów to trochę już nakupywałem, nie? Ale spróbuję wybrać sobie proste. Najprostsze, jakie się tylko da. Czy ja mam miejsce? Czy od razu płytę gipsową wziąć? Się też zastanawiałem nad tym, czy przyjechać za chwilę. Może jak mam joisty, to będzie łatwiej mi to włożyć. Może tak zrobię. Dobrze, Rafał, dziękuję za odpowiedź. Czyli wkładam joisty i biorę sobie z 5 płyt gipsowych. Super. Ty to jesteś gość. <laughs> Wziąłem 7 płyt, kilka joistów, jeden worek kleju, żeby mieć co robić do końca tygodnia, bo wiecie, jak to jest. Poza tym ceny mi ustalili wreszcie. I refund mi zrobili, bo wczoraj przeszedł wszystkie transakcje z ostatniego miesiąca, czy dalej. Tak bym powiedział couple of weeks. No to myślę, że dalej, bo ten refund jest dosyć spory do tych wszystkich transakcji. I słuchajcie, płyty gipsowe nagle można płacić mniej, ale trzeba poszczekać chwilę. Powiedzieć, słuchajcie chłopaki, no nie będziemy się tak bawić. I poprawił mi płyty, poprawił mi drewno, dużo rzeczy mi poprawił. Także jestem szczęśliwy. Wiecie, jak to jest, możecie siedzieć cicho, nic nie mówić, to ludzie wam wejdą na głowę, nie? A jak zaczniecie czasami troszkę, no musicie pokazać, że no No nie dajecie się dymać i nie pozwolicie na to, no nagle wiecie, można coś z tym zrobić. Także udało się. Dzisiaj jest to dobra wiadomość, muszę powiedzieć, bo poprawili mi cenę. Także wracam na robotę, kręcimy płyty, klient będzie za jakąś godzinę pewnie, da nam update, elektryk pewnie zaraz tam albo już jest. Co jeszcze? Wszystko. Wziąłem taki kapsel do rury, tam do kuchni, żeby zatkać, bo tam tylko jedna rura będzie wchodziła, więc taką gumę założę. I co? I tyle. I w planach, słuchajcie, wtorek pokryjemy. W planach mam tak, że chciałbym chociaż część wyplastrować tego pomieszczenia tam, gdzie boiler ma być, żeby to było gotowe, więc muszę zaciągnąć dzisiaj hardwallem tą ścianę, żeby ona wystygła, żeby nie była mokra. I to jest plan na dzisiaj, muszę z tym zdążyć, także gonię, cały czas gonię. Słuchajcie, ja jestem w takim pośpiechu, że naprawdę <laughs> ja nawet nie wiem, kiedy mija czas, nie? Jak już jesteśmy na robocie, tak jak wczoraj, ja nie nagrałem prawie nic, tam 15 minut, bo cały czas tylko ogień, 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 nie? Może nie widać, ale naprawdę tam jest sporo roboty zrobionej, nie? Także let's go, let's go. Widzicie to? Nic nie widać. Jeszcze nic nie przykręciliśmy od pierwszej płyty, ale już jesteśmy gotowi. Będziemy przekręcać. Tak, kable zrobiliśmy właśnie od świateł, kabel zrobiliśmy jeszcze od piekarnika, pralki, zmywarki i indukcji. Także uciekamy stąd na chwilę. Będziemy siedzieć pewnie z godzinę dłużej. Pokręcimy te płyty. Nie ma szans, żebyśmy tego nie zrobili. Dobra, niech on tu leży już. Worek został do kleju. Klient był przed chwilą, nie wiem, czy on już pojechał. Chyba długo nie był. Pojechał. Nie ma go, widzę. Zadowolony, on jest strasznie zadowolony, nie? Ale nie mieszkają tutaj. Do końca tygodnia będą gdzieś tam. Rozmawiałem z nim odnośnie świateł, od wszystkich update'ów. Powiedziałem mu, że dołożyłem mu gniazdko, że dołożyłem mu gniazdko na zewnątrz. On widzi, no nie, znaczy wiecie, ja jestem też taki, że jak jest trzeba zrobić, to ja to robię. Ja nie będę chodził i czekał, a może klient nie będzie chciał, a może nie zauważy. Nie, nie, ja się nie bawię w coś takiego, nie? Jak już jestem przy tym i przeliczam te miejsce docelowo, akces, gdzie, co, jak, no to nie będę się zastanawiał 3 razy. Albo czekał na to, czy to robi, czy nie. Powiedział mi, że może jednak ten dach będą zamieniać, że będą zdejmować te dachówki i kłaść papę. To oznacza, że musieliby przykręcić płytę i położyć papę.
Więc mi to nie przeszkadza, tej konstrukcji nie będą tam niszczyć. Tą izolację wtedy zrobią rufiarze. Bo ja nie wiedziałem, czy mam tą izolację wyjmować z tego sufitu, czy nie. Ale nie chcę jej dotykać. Jeżeli już się umawia z kimś, to niech to zrobią, słuchajcie. I będzie job done, nie? Ładnie ułożą izolację tak jak trzeba. Będzie wszystko w porządku. Więc co? Jedziemy po picie, zjemy na parkingu, wracamy, kręcimy płyty. Chodź, jeszcze zróbmy jedną rzecz. Przykręcimy ten sufit chyba najpierw. Albo skończymy tą ściankę tu. Nie, nie. Co nie? Tą skończymy. Tłoczno się zrobiło, bo hydraulicy przyjechali. Trzeba było z nimi ogarnąć co i jak. Dobra, skończmy to i zróbmy to, Kuba. Nie? Let's go. Sposobem do przodu. Miałem przy tym. Nie wiem już, co tu się dzieje. Tu jest jeden wielki chaos. Uciekamy stąd jeszcze chwila. Nie ma tego nożyka?
Nie, no nie. Ty go używałeś.
Ja ci... Nie. Ty ostatni go używałeś.
Do czego?
Ciąłeś z tyłu płytę.
A, no to.
Pamiętasz? No właśnie, nie wkręcę. Słuchajcie, nie przekręcimy tego dzisiaj. Nie ma szans, nie? Za dużo się tutaj działo. Nie ogarniam już. Elektryk trochę powyłączał nam prąd, nie mieliśmy prądu. Robiliśmy jeszcze jakieś kable rano, wiecie, jakieś kucie, zakupy, pierdoły. Sufit kończymy właśnie. Przykręcimy te dwa kawałki, wykręcimy na spotlighty i to będzie chyba dzisiaj koniec przygody. Jutro zrobimy ten sufit, zakryjemy tamte pomieszczenie do końca, bo tu zakryliśmy z tej strony. I co? I nie wiem, może okleimy tutaj płytę, zobaczymy. Nie? Na pewno muszę też jutro zaciągnąć tą ścianę tam, bo w czwartek chciałbym wyplastrować. Nawet nie chce mi się śpieszyć, powiem wam szczerze, bo już jestem też zmęczony. A to takie próbowanie zrobienia więcej. <laughs> Jaka cisza w ogóle. Po palcach. O, tato! A ten nóż jest ostry. <laughs> Aha. No nic, no uczysz się, nie?
Presja.
Presja, za duża presja. <laughs> Nie ma presji. Jest albo nauka, albo ściema. Czekaj, ja ci pokażę. Nie. Pokażę. Au!
No pokaż, no.
Dobra, dobra. Naciąłeś?
No naciąłem już.
No to ona pójdzie już, nie? Tak?
Dobra. Powiem wam tak. Ogólnie jakość tych płyt gipsowych to jest dramat.
Zostaw, muszę jeszcze ociąć.
Nie? Co?
Muszę jeszcze długość.
A tu nie wejdzie? Nie. Dobra.
Wejdzie, ale...
Po pierwsze, papier się zrywa z tych płyt. To jest British Gypsum, nie? Ale jeżeli chodzi o jakość tych płyt, dwa, mam wrażenie, że one za długo były przechowywane w jakimś takim miejscu, gdzie jest duża wilgoć. One są takie dziwne, te płyty, nie wiem, ale czuję, że ta jakość tych płyt się zmieniła, nie? Wyplastrujemy, pogruntujemy, będzie pięknie, ale ogólnie podczas obróbki, te zrywanie papieru, wiecie, i tak dalej, to świadczy o tym, że ta jakość jest słaba. Na pewno nie jest lepsza niż była. Więc dobra, on tam kończy ten kawałek, ja zaraz to przytnę. Zakrywamy laser. Już pozaznaczaliśmy sobie, gdzie te światełka są. No.
All because you chose to make it happen.
To się nagrywa? Słuchajcie, mamy to. Mamy powywiercane. Jest tutaj 9 spotlightów. Zastanawialiśmy się, czy jeszcze jednego tam dodać, ale wyszedłby za blisko ściany, bo tam, jak widzicie, jest ściana tak, nie? I tak. Więc tutaj nie pasuje mi, żeby dodać w kwadracie z tym, no bo nie pasuje mi po prostu. Zaznaczyłem sobie krzyżyk jakby co, tu, ale uważam, że będzie za blisko ściany. Klient podejmie decyzję. Kabel przesunięty, przesunięty. Jutro kończymy tamto, to jest dużo mniejszy sufit. Zostały nam 3 płyty gipsowe, bo się od razu może z rana będziemy wiedzieć, ile płyt. Nie, 4, niecałe, 3,5. Tam potrzebujemy na ściankę, na sufit. Tu hydraulik mówi, że mogę zasłaniać do części, tylko to mogę zasłonić. To będę mógł zasłonić. Tu chyba całe mogę zasłonić. Nie, tu nie, tu sufit miał być otwarty. Tu sufit mogę zasłonić cały i całą ściankę. Więc na pewno to jutro zasłonimy. Jutro będzie się mniej działo, mniej awantur, mniej, znaczy taki, wiecie, mniej ludzi. Bo ja ten chaos mnie gdzieś już też, wiecie, wykańcza. Chciałem zrobić więcej, ale też przez ten pośpiech to później moja głowa jest tu, tam, siam. O masakra po prostu. Jeszcze gniazdka trzeba podokręcać. Tą skrzynkę trzeba schować, Kuba. I spadamy. Jedziemy do domu, słuchajcie, bo target ogólnie jakiś tam wykonany. Sufit wisi. To jest, i to jest dobrze, nie? Tutaj będzie trzeba też opakować to płytą. Będzie dobrze. Będzie się działo. Także, no co, tak to wygląda na tą chwilę. Lecimy do domu. Zobaczymy się jutro.